Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja nazywam się Nimranos, a to drugi odcinek z serii Dobre plejsy z dobrymi graczami Twisted Treeline Edition.
Tak. I będą świetne plejsy, bo mamy świetną osobę w teamie znanego Narty Jezusa, więc wygramy to już, to jest takie insta
Pochwalony. Jej.
Jak coś zaczynasz od tego.
zwycięstwo. Ej, ale czekaj, ale tu mam więcej hajsu, o co chodzi?
To zawsze masz więcej hajsu na tym.
LOL.
Ej, nie idź tak, bo jak ci zrobię backdoora, to wiesz.
Biegnę inwajdować.
Wiesz, First Bloodem, to w ogóle już będzie siara totalna.
Nie wiem, zagram coś takiego.
Idę im wsadzić włócznie.
Dobra, to ja idę ogólnie na top lane tym czymś i będę bardzo pod sustain grał.
Okej.
Talon jest bez flasha, co ciekawe. Wichur 4.
A ja mam włócznie.
Mam włócznie. Narty masz, co to ma być?
A narty też mam. W dodatku Jezusa.
To nie byle co. Ej, wiesz, że zaraz ci się zespawnuje kampa, nie?
No, chodź, idź tam i tam szybko.
Nie. Szczerze drugi raz gram tu na dżungli na trójkach.
Okej.
Ze złymi itemami zacząłeś, by the way.
Co?
Ze złymi itemami zacząłeś, ale do tych bajk.
O, jajko, ja mam Syndrę. O.
Po co mówiłeś? Nikt by się nie skapnął.
A, tak wiesz. Taką. Braum SS.
Syndra zeszła, nie wiadomo czemu.
Robią hardkorowe play.
Chyba się słapną. Brauma mam tutaj.
No, słapnęli się. No to dasz radę Brauma rozwalić?
Ej, czemu jest solo, lol? Nie spodziewałem się czegoś takiego.
Talon idzie na górę. Oni się słapują. Ja mam za dobry outpush.
Jajku, będzie mi ciężko.
To możemy się też słapnąć.
<laughs> Taki troll. Oni się złapnęli, ja. A my też, masakra. Tutaj. O, patrzymy, jak Sin tutaj bije włócznią.
Nie. Creepy mnie biją, ty.
Ej, czemu ty poty nie użyłeś?
Ej, mam laga. DDoSy już na mnie idą.
Nie.
Ojejku, tak bardzo nie mam AD. Ojejku, to no. Tyle mam pot, że to nic się nie stanie. Jest okej.
Mamy tak dobrego junglera, że po pierwszej <laughs> kampie musi się
Pewnie. Który gra aż drugi raz na dżungli na trójkach.
No to ci mówiłem, że najpierw potem robisz to ze smite'em.
Ale ta dżungla jest to bardzo prosta. Jak na samą jej wygarniasz, to nie ma problemu.
Ale ja prawie w ogóle trójek nie gram.
Ale to co?
Dobra, wystarczy, że masz mikrofon.
No.
Ła.
<laughs> To wystarczy, żebyś należał do części dobrych place'ów z dobrymi graczami.
O, no tak, bo to chodzi o plejsy tylko.
Pewnie.
Ej, przejmują nam altarka.
Trudno.
O, nie, schodzić tam nie, chyba nie.
Nie wiem, czy oni mnie po prostu nie rozwalą tu. Się czają.
U mnie nikogo nie ma, więc...
Tu chyba siedzą.
A to ja... Talon schodzi. Syn... O.
O, trzech typa u mnie. Ogram ich. Masz.
No, mam nadzieję, że to jakieś drewniaki.
O.
Jej. Dostałem kulki. Od Oriany.
Dobra, póki co tutaj puszuję.
Uważaj, bo tu Braum ci wyskoczy.
No widzę, idzie.
Dobra, w teamfightie muszę dać Exhausta na tego, na Talona.
Ex-house. What the fuck.
Nie, nie. Jak? Czekaj, co ja powiedziałem? Coś chyba źle powiedziałem.
Ex-house. Nie, ex-house.
Gdzieś X-House.
Ej! Tu są to.
Ex-house.
LOL. Tak bardzo mi się język plącze.
Le X-House.
Le imforew deda.
Nie.
Nie deda.
Nawet.
Ten tworka.
Jest dobrze.
Oni... Co oni kminią? Jak dobrze pójdzie, to tego pajaca zabija.
Ale... Kogo? A.
Talona. Wow.
Jejku.
Ta Syndra jakoś podejrzanie dobrze gra, jak na swój poziom.
No.
No bo ma bola.
No <laughs> właśnie o to mi chodziło, że chyba ma zielony poziom.
<laughs> Tak, ktoś dobrze gra, ma bola.
Nie, no jak na poziom brązu, czy innego gówna, w czym ona jest, to...
No, wiesz, po prostu może... Wiesz, od kogoś konto ma albo co. To może być różnie, no nie?
Nie, to jest 100-procentowy bol.
<laughs> Stuprocentowy. Nie ma innego tłumaczenia.
Zostaw mi.
Idź! No.
Gościu jest w Challengerze, ma bola.
Co za Żyd.
No nie, chodzi o to, że ona jest w jakimś goldzie,
No tak, tak, tak.
Chodź po Altaira.
a gra...
Schodzą, nie ma ich.
Dobra.
No wiem, że schodzą. Do mnie idą.
No wiesz, lepiej powiedzieć. Ja bym musiał zbić szósty level, żeby coś tutaj podziałać.
Przez to, że tak biegam po tych liniach, to jestem do tyłu z farmą.
No trudno.
What the fuck?
O, ścina, ścina.
Combo.
Tego nie lubimy.
To zmień sobie tego. Ej, help!
Ło! Jak bardzo ograł! Jak bardzo ograł.
Jo! Jo!
Ale zabiłeś.
To się nagrało.
Dobra, nie, dobra, to chyba tutaj.
Jak zrobiłem tej flesza.
To się skamerowało.
To się nagra.
A tak miałem wymierzone wszystko, tylko od slowa od Brauma miałem.
Slowa? Slowa.
No.
Slowa.
Dobra, kupuję Madredy i chyba ich nie będę już ulepszał.
No tak, nie, ulepszasz do tej latarni całej.
No.
Nie wiem, czy opłaca mi się kupować.
I jak... No tak, jak mamy Talona w przeciwnej drużynie, to jak on użyje ulti, to ty użyjesz tej latarni.
Dobra.
I go będzie widać, tak?
Jep.
Tak.
O to chodzi. O to dobrze, będzie okej.
Taka taktyka.
Nie ma u mnie nikogo nadal. Nikt się nawet nie pojawił. Tak właściwie nie wiem, co kupić, bo oni schodzą z tych linii na jedną, na drugą.
No.
ADRS-y składaj. Armora.
Armora, tak? Chyba od razu Frozen Hearta bym złożył. Nie.
Albo może Banshee od razu?
A ja sobie od razu chyba w Trinity pójdę.
Dobra, szybko.
Nie, zbuduj się full tank.
Czemu nie? Off tank?
No.
Banshee? Mówisz, że Banshee? Na Syndra będzie na pewno dobra.
If you want.
No, full tanka pójdź.
Dobra, zaczynamy Banshee. Szkoda, że mi na kaptur nie skończyło. Nie starczyło.
Albo złóż Cutlassa i później full tanka.
Okej.
Dobra. Czy tym razem będą dobre plejsy? Tak jak ostatnio?
Pewnie.
Oriana nie jest...
Jezus jest z wami.
<laughs> Oriana nie jest tak efektywnie jak tą Ahri.
Ale za to macie mnie.
Dobra, wbiłem szósty poziom.
No ja też wiem, to może wejść na jakąś linię i
Ej, Brau ma piąty.
Ej, w ogóle tu nie ma ten. Ej, w ogóle tu nie ma timerów. Smutłem.
No widzisz? To jest trudniej.
No.
Level hard.
Pewnie.
Talon robi i dżunglę. Albo poszedł awka.
Tak jak ostatnio. <laughs> Czekaj, kto to poszedł? Lux is AFK <laughs> tutaj. O tu prawie Renektona zabił.
Nie wiem, jak ty mogłeś się narobić na takie rzeczy.
<laughs> Dobra, u mnie Talon. Siedział w krzakach chyba. Tak. Tak bardzo mocny haras.
Tak bardzo bez SS-a imforew.
No właśnie tu siedzi sobie ten Braum.
Co?
Ej, nie dajmy im przejąć. Rura, rura, rura. Mamy wyższe levele.
If you want.
Bombo kombo.
Jaki kombo, combo rombo. Combo rombo mambo mambo.
No. To żeśmy ich porobili.
Ej, nie many nie mam! Nie mam many! <laughs>
Nie, Forew, nie denerwuj mnie. Dobrze, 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 dobrze.
Dobra.
Ale zabił.
Helpuj.
Ej, ale nie, tak się to zorientowałem, że many nie mam. Ale...
Helpuj, dawaj, dawaj, robimy, robimy. O kurde. Dalibyśmy radę ich pozabijać.
Dobra. Chycam tam.
Teraz pamiętaj, żeby jak Talon wbija sulta.
No wiem, wiem.
Właśnie chyba nam trochę damage'a będzie brakowało tak ogólnie.
Komu?
Ogólnie naszej drużynie. Tak mi się wydaje.
Nie, on złoży Cutlassa i później full tanka.
Czekaj, ja złożę Banshee. I później zastanawiam, co ofensywne złożyć. Co się pod AP.
Nic ofensywnego.
Nic na pewno?
Robimy tego talona?
Nie mam ulti, ale nie można spróbować.
No to chwilę.
Uwaga, dobre plejsy, dobre plejsy. Użyj latarni.
No.
No dobra.
No użyłem.
Za późno.
Wow, dobra, wycofujemy się, wycofujemy się.
O kurwa.
No.
Dobra, okej.
Ta flash nie potrzebna za bardzo.
Za ile masz ulti?
30 sekund.
Tak wyszło.
Dobra, brakuje many, flaszkę odpalamy. Ojejku.
Za ile masz ulti?
13 sekund.
Okej.
10.
Zdejmujemy go.
Dobra, to czekaj.
Chycam.
Odpalam sobie flaszkę. Syndra.
Rób ją, rób ją, rób ją.
Dobra, dobra. O. Wow!
I forew, no!
Dobrze.
Porobili.
Wiadomo.
Nie no, mam dobry combo, wbrew pozorom.
Ej, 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 help.
Ojej.
Chycam.
Robimy go? Wezmę plusiora i ja mogę go robić.
O, nie, jest Braum, dobra, jest Braum.
No dobra, dobra, mam psina.
No i ja też jestem.
Rób, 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 rób. <laughs> Co to było za Q?
Wow.
No, ale wiesz, że to mnie przyspiesza? Wiesz o tym?
Ej, Altaira.
Naprawdę ci... Aha, faktycznie. No ale no, to nie było worth it. Nawet jeśli byś był przyśpiony, to nie miałbyś jak zeslowować tego Talona.
No, wiesz, zawsze mogę tego. Mój spell wykorzystać.
No.
Ale chyba się cofnę.
Ale uciekaj stamtąd.
No, gdybym mógł.
U, feeder 03, feeder.
To do mnie.
Feeder, noob, report.
Wróćcie. Wróćcie, jestem Drake'iem. Albo nie.
Chciałem od razu sobie na to, na balans mieć.
Żeby nie było od razu kupiłem na start buty. Nie, na start
No, bo...
Mówiłem, Akali będzie lepsza.
nie. Po pierwszym powrocie.
Ojejku, tak ma, bo teraz to laguje jakoś, nie wiem czemu. Chyba że to ja mam ping.
Tu ty masz ping.
Akali byłaby lepsza.
W ogóle byś nafigował. I forew ile masz buty?
25 sekund. Mam exhausta.
Co bierzemy się?
Jajku, ile minionów, patrzcie na to.
Dobra, puszczuj to. Kurwa. Pierdolę.
Wow.
<laughs> O, ten talon.
Ale mam ulti. Au.
Super. Teraz gówno nam potem oczy. Idź mu pomóż, Inforew.
On tu bajtuje.
Jest Braum.
Gdzieś Syndra jest. A, widzisz?
Dziwny jest ten Braum tutaj.
Nie da.
Hech.
Syndra bez ulta jak coś, nie?
Mm?
Imforew wchodzi na bota, ja zrobię tą Syndrę.
A to Syndra boli.
No warto zużyć Banshee, nie?
<laughs> Boli.
Żeby to zestunowało. Nie, nie ma ich, możemy... Tam jest.
Pewnie, boli.
Schodzi bram.
Żarty na poziomie.
No wiadomo.
No w ogóle opowiedz jakiś żart.
<laughs>
Wiecie, czym się różni rudy od pszczoły? Tym, że rudy nie bzyka.
Ha, ha, ha.
Dobry żart, nie?
Dobry.
Dawaj, imforew.
Nie no, nie denerwujcie.
Nie, dobra. Czemu się cofam? Co się stało? Może lepiej tutaj. Dobra. Cofnę się i kupię Banshee. Tak, było to.
Dobry dżungler to podstawa. Hehe.
Tak. Nie no, ale wiesz, no ten twój itemek bardzo dużo nam daje, bo Talon praktycznie nie może swojego użyć ulti do ucieczki.
Taki żarcik. No gdybym jeszcze grał na dżungli.
Nie ma nikogo.
Bo są tu.
Ulti dopiero za
O, patrz,
Jestem.
50.
patrz, patrz, kogo tu ciągnę.
Ja mam...
Alo, imforew.
Czekaj, czekaj. Ja za 15 sekund mam ulti i możemy bola zrobić.
Ja za 40.
No, co nikt nie... To Syndra na pewno nie ma bola, bo jest za głównie. Ona po prostu tylko dobrze stony rzuca.
Bo ona to ukrywa.
No przed chwilą rzuciła na mnie ulti.
Bo ona udaje tylko, że nie ma bola.
Kurde.
Wiesz, jakby tak koksiła, to by od razu dostała reporta, a tak to?
Gówno by jej Rito robiło tak naprawdę. Rito banuje tylko za exploity.
Jejku, czemu takie lagi mam?
No trudno.
Te exploity to są skille za pleców tutaj na przykład. Dzięki, że mi zabierasz farmę.
No.
Co to się dzieje, imforew, że masz tylko 52 farmy?
I tak jest. Pomocy?
Robiłem go, robiłem go.
Idą na plecy robić.
Help, help, help.
Biegnę. Nadciągam.
<laughs> Forew, nie zdychaj.
Dobra.
Dobra jest.
Jezus zabił.
Cofajcie. Syndra was nam zabije.
Słabo, że padłeś.
No, trochę na mnie rzucił się. Nie miałem jak uciec.
Nie wiem, zabijać go?
Nie, nie zabiję go. Nie opłaca się.
Nie, Syndra jest.
1-1.
Więc...
No trudno.
Nie chciałbym, żeby Syndra miała kolejnego killa. I ktoś przygotowie, słuchajcie, fokusujemy talona. Ty będziesz musiał pamiętać, żeby użyć tą latarkę. I GG.
Pamiętam.
To będą dobre plejsy z dobrymi graczami.
No, cat, please. Co za miniony.
Topa mi puszują.
Dobra, jest Cutlass.
Ile minionów miałem.
Może Sunfire Cape.
O, właściwie też mogę złożyć Sunfire'kę.
No, Sunfire'a możesz.
Też mogę Sunfire'a złożyć.
Sunfire'a i po Sunfire Banshee złóż. Tylko zagram. SS.
Nie ma też nikogo.
Robimy, robimy go, robimy go.
Zamykam. Lol, gdzie uciekł?
Robimy go. Dobra, dobra.
Dobra, ładnie, ładnie.
Robimy
15 sekund do ulti.
wieżę na bocie.
Dobra, dobra.
Krzysztof, wróć się, nie opłaca się chyba.
Nie, bo jeszcze Syndra ulti.
Ja bym się wyhealował na tych minionach, więc...
Nie.
Albo na dżungli.
O, właściwie mogę zultować. Teraz mi się odrodziło.
Dobra, olewka. Nic nie porobimy.
Dobra, wstali już.
Nie wracaj się tu, idź sobie stąd. Przecież by cię zabili tu.
O, talon do mnie idzie.
Dobra. Ta gra powinna być szybsza niż tamta. Jeśli dobrze combo zrobimy w nich.
No.
Powinna.
Powinna właśnie, dokładnie.
Tak przewidują założenia.
No, lepsze mamy combo. Teamfighty mamy lepsze. Help.
Ale oni mają bola.
Help, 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 help.
Biegnę, nie wiem, czy zdążę.
Dobra, to o mnie. Dobry SS, infor, żal.
No ja się cofałem, sorry, sorry.
Reported.
<laughs> Raport.
Ej, defnij bota, bota, bota. Imforew też. Dobra, uciekaj. Zdejmują cię.
Uciekaj.
Nic bym nie zrobił.
No, dlatego mówiłem ci, żebyś uciekł.
Smutny Xin z dzidą.
Forew tak bardzo nie wie, co zrobić.
No, naprawdę, <laughs> nie wiedziałem.
<laughs> Który biega w kółko.
Tak, <laughs> to był kolejny dobry place, więc...
Idziemy na topa, szybko, szybko, szybko.
Chycam.
Dobra, idziemy.
Jak padnie wieża na topie, to już jest lipa.
<clears throat>
No, sobie dużo przewozów. No.
Chycam.
Lo.
Ja robię im duży damage.
Dobra, mam Brauma.
Oni mają mnie! Kurwa.
Ale zabijamy.
Nie użyłem tego. Zoni. Trochę lipa.
Dobra.
Nice, spróbujcie spuszować top lane'a.
Ładnie.
Dobra, puszujemy ile tego wlecie.
Jak wam by się to udało, to by było spoko.
11, 10 sekund.
Na pewno dobrze.
Ale Braum sam nic nie zrobi.
No ale zaraz potem to będzie talon.
Szkoda, że w tym teamfightie nie użyłem zoni. Byłoby o wiele lepiej.
No. Dobra, idziemy, bo już nic więcej nie zrobimy.
Nie no, cofnij się.
Za ile masz imforew ulti?
60 sekund. Muszę złożyć Frozen Hearta, żeby się szybciej oczywiście.
No. Imforew farmę musisz poprawić.
Lo. <laughs> O, talon, talon.
No dawaj, dawaj, dawaj.
Nie no, nie róbcie ich.
Dobra. Tutaj takie.
To wróćcie się.
No, chyba się wrzucę.
Ja już tylko tego kampa zrobię.
Tutaj Nimranos, bogaty człowiek, skina ma. O.
O, teraz będę tylko postaciami ze skinami grał.
Wiadomo. No.
Następny mecz Katarina.
Heheszki.
No. Tak, to kiedy mecz Garenami?
No. LeBlanc też potem mecz.
O.
Tu.
Synram puszuje.
Dawaj.
Sin chyca. <clears throat>
Dawać ich.
Mam ulta.
No biegnę.
Tylko musicie defować mnie, nie? Zamykaj ich.
No, nie mogę lampki.
O, gonię go.
Ładnie.
I robimy wieżę na topie.
Dobra, chyba już nie da rady.
Forew, nie używaj Q na minionach, bo przecież nie będziesz miał jak go zeslowować potem.
Ale to Q... Czekaj, ile mam to Q?
Dajwujemy go?
Ja mogę dajwować.
To dawajcie. Dobra, turet.
<laughs> Dobra, turet.
Okej.
I haltera.
Dobra. Robimy to.
I potem puszujemy top lane'a.
Ja już to spuszuję.
No, wróćcie, tylko żeby cię nie zabił, nie?
No już, lajtowo, lajtowo.
Nie, no, już wszyscy stali. Uważaj, uważaj.
No, wróćcie.
Dobra, przyjm topa.
Ej, co się dzieje z waszymi farmami? Coś tu jest nie tak.
A po co komu farma?
No.
Takiego.
Ja jestem Xinem i nie potrzebuję farmy.
Okej. Wydaje mi się, że wbiją nam do dżungli. Tam care.
Dobra.
Nie no, czoty.
Tak bardzo nie wiem, co teraz złożyć.
Oni się boją mojej dzidy.
Dobra, już mam Frozen Hearta, będzie okej. Co do tego ulta.
Złożę relay.
Zastanawiam się, co później złożyć. Jakoś ofensywnie, czy bardziej pod tanka chyba raczej.
<laughs>
Chyba tank będzie lepszą opcją. Nie ma nikogo.
Sprawdź, czy nie robią Wilemoła.
Dobra, teraz. Dobra, idę sprawdzić. Nie, stoi, stoi.
No ale przydałby się też jakiś damage, żeby nie było, że gówno będziesz robił potem w teamfightach jakichś.
No, wiem.
Może spróbuj relaykę złożyć.
Relaya? Okej.
Teraz jest tak bardziej ofensywny item niż defensywny.
Relaya. Relaya może być okej.
A oni chyba tu są. Idź im, Forew.
No.
Idź, idź, idź tu.
O, nie.
O, szkoda, że złożyłeś tą latarkę.
No ona ma niski cooldown, więc...
60 sekund bodajże, nie?
Zaraz ci powiem.
Przejmują.
No.
Robimy ją. Oni są tam. Robimy
No i ładnie.
O, ładnie.
inhibitor.
Dobra. Ładnie, ładnie.
Double kill.
Przyjemy. Musimy wziąć inhibitor.
O, akurat miałem przy, dobrze, dobrze. Dobra, 9 sekund do talona.
Bez problemu.
Bez problemu.
Jak coś, to go zabijemy. Dobra, wróćcie się.
Dobra. Teraz chyba top lane, albo robimy tego, albo...
Top lane'a przy ten zrobimy.
Wiele mawa byśmy nie zrobili.
No możemy zrobić jak.
No właśnie to też to chciałem, to samo chciałem zaproponować.
No imforew wszedłeś przez altar, będą wiedzieli, gdzie jesteś.
Nie.
A, zapomniałem o tym, dobra.
Ja mam 10 sekund do smite'a, więc...
Tak, robimy?
No.
To dalej.
Na koło idę.
Chyba idą na nas, nie? Będziesz umiał użyć smite'a?
Nie, nie umiem.
Nice.
Dobry smite.
Good smite, good fight. Bota szybko defujmy.
No, ja idę właśnie na bota.
Się tylko potem Banshee cofnę, nie chycam.
To co? To relajkę składać, nie?
No tak. No byle co na ich złóż.
Nie.
Jest Banshee, jest zabawa.
Dawaj, imforew, imforew, imforew. Ju. O kurde, agresja, 10 tam. Dawaj, dawaj, dalej, dalej, dalej.
Wow, nie myślałem, że się cofam. Nie, wszyscy zabijają, ja nic. Co to jest?
Nie masz ani jednego killa? Nie masz.
Mam, ale no co to ma być?
Nice.
No i masz killa, widzisz?
Kończmy grę.
No.
Będzie mniej materiał ważył.
No. Dobra. No, z początku myślałem, że będzie gorzej. Takie moje osobiste odczucie.
Jak kupiłeś itemy, no to <laughs> powinno być easy.
No, teraz tutaj pamiętamy tego Tryndę. 30 sekund, Trynda wchodzi.
Ej, tankuję. Boże, co za słaby place.
No nie.
Co to się dzieje?
<laughs> Nie, dobre.
Nie wierzę w to, że Trynda was zabił.
Z poprzedniego odcinka.
Zawsze w naszych sercach.
No. O!
Help, help, help.
XPK, jak on to robi?
Zabijcie go!
Lol.
Dobrze.
Jest.
Dobra.
Także to był trzeci odcinek Dobrych Playsów. Drugi odcinek Dobrych Playsów z dobrymi graczami. Żegnam was Nimranos.
Jezus.
<laughs> I Forew.
I no, to siema.
Tak. Tak, do zobaczenia do następnego odcinka.